Witam wszystkich w kolejnym odcinku budowania składów na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie skład o nazwie Słowiań. Nie ma polskich znaków. Hybryda. Hybry. Więcej się nie da. I zbuduj własny skład. Na bramce będzie stał Ukrainiec Dikan z Ligi Rosyjskiej. Średni bramkarz, ale dobra słabsza noga na bramkarza. Kupiłem go za 1000. Na prawej obronie będzie Polak Łukasz Piszczek. Nie pod formację, ponieważ nie chciałem się kupować kolejnego Piszczka do składu, którym nie wiem, czy będę grał na stale. Środkowy obrońca to będzie Hubokan ze Słowacji, a drugim środkowym obrońcą będzie Ignaszewicz z Rosji. I za Hubokana zapłaciłem 1200, a za Ignaszewicza 450. Lewym obrońcą będzie Jabaniew. Zapłaciłem za niego 2600. I na lewej pomocy będzie grał Dudzak. To najtańszy lewy pomocnik. Kupiłem go za 1300, a ma aż 4 gwiazdki sztuczek i 4 gwiazdki słabszej nogi. I na środkowej pomocy pierwszym środkowym pomocnikiem będzie Zeranow. Rosjanin Zeranow, kupiony za 450. Średnie tempo, ogólnie taki średni środkowy pomocnik. A drugim środkowym pomocnikiem będzie kupiony za 800 Semak o bardzo podobnych statystykach co poprzednik. Na prawej pomocy będzie drugi członek trójki z Borussii Jakub Błaszczykowski. A w napadzie zobaczymy Czecha Nekida wraz z dopełnieniem trójki z Borussii Robertem Lewandowskim. A teraz zapraszam na bramki z te zdobyte, które zdobędę tym zespołem.